Jeśli masz wrażenie, że przeciwnicy zawsze są krok przed tobą, to nie znaczy, że lepiej strzelają, tylko kontrolują mapę. Pokażę Ci dziś, jak w C S dwa przyjmować kluczowe pozycje, tak żeby C T musieli reagować, a nie ty. Kontrolowanie mapy w C S dwa jest trochę jak szachy. Nie chodzi o to, żeby od razu bić się wszędzie, tylko żeby zajmować kluczowe pozycje i zmuszać przeciwnika do reakcji. Dziś pokażę Ci, jakie pozycje warto przyjmować, żeby mieć realną przewagę nad C T. Zacznijmy od Mirka i kontroli mida. Ważna rzecz, mid przejmują schodkowo, a nie wszystko naraz. Nie chcesz od razu rzucać smoke'a na okno, konektor short. Pierwsze co zrobi C T to kontra. Albo przedłużą smoke'a z konektem będą pikować po flashu, albo dadzą molo na shorta, żebyś nie przebijał. Rozbiją smoke'a w oknie standardowo, każdy to robi. Dasz tylko smoke na okno i spróbujesz wejść, to już wyciągasz granatę od C T, zmuszasz ich do reakcji, a dalej masz opcję, że możesz dorzucić konektor albo short w drugim tempie. Rzucasz od razu dwa smoki, okno i konektor, to wszyscy wiedzą, że coś kombinujesz pod split B albo pod fake. To są mind gamesy, ale dziś o tym nie gadamy, tylko gadamy o kontroli, więc lecimy dalej. Najważniejsze z tego punktu, wyciągaj granaty od C T i nie marnuj swoich na początku rundy. W zajęciu kluczowych pozycji, jak mid, dostajesz dodatkowe opcje. Możesz zostawić jedną osobę na midzie, żeby trzymała rotację. Możesz zrobić split na którymś z bombside'ów, albo sprowokować C T do odbijania mida, przez co na A lub na B zostaje mniej ludzi. Drugi ogromny plus kontroli mapy to informacja. Jak przyjmujesz pozycję, wiesz, kto rzuca granaty, z której strony, ilu może być przeciwników, a przeciwnik nic nie wie. Przykład, kiedy macie zajętego mida, oni skrócą rampę, żeby się dowiedzieć, co się dzieje na A. I wtedy mogą więcej ludzi dać na B i tak dalej. I to jest idealna sytuacja dla ciebie, bo to ty kontrolujesz mapę i czekasz na ich skróty. Kolejna rzecz, łatwiejsze wejście na sajta. Zamiast wchodzić na A tylko rampą i pałacem, czyli od dwóch pozycji z jednej strony, wchodzisz z konektora, czyli z drugiej strony jeszcze. Macie taki jakby trójkącik zrobiony i to są trzy pozycje do krycia. Więc jak jest dwóch zawodników na A, to już nie pokryją wszystkiego. Jak jest trzech, to pokryją, ale pojedynczo. Macie mega rozdzielone to. Pięciu na trzech i ich kasujecie. Więcej pozycji C T jest zablokowanych do schowania się. Na przykład już na Fireboxie nie stanie, nie będzie pilnować rampy i pałacu, bo ich z konektora strzeli. Czyli muszą bronić się z gorszych miejscówek. Teraz przykład z Inferno. Wiadomo, że w osiemdziesięciu procentach rund chcesz mieć banana, ale jeśli widzisz, że C T biją się o tego banana we trzech, czterech czasem, dużo granatów, mołotowów, nie musisz iść tam na siłę. Możesz w tym czasie zająć mida, rzucać smoka na longa, palak pod daszek albo na daszek, jest taki fajny podwójny, że pali górę i dół. Po flashu mida pikujecie razem z domkiem, bo jednocześnie jak zajmujecie mida, zajmujecie też dywany i boiler i macie przyjęte dużą część mapy. To też nie znaczy, że od razu musicie tam wchodzić. Banana zawsze można wrócić i w drugim tempie przejąć. Ale chodzi o to, że jak zajmiecie tego mida, wyciągasz rotację z B, czyli na B zostanie na przykład, bardzo często tak się dzieje, jak mają zajętego banana, że zostawiają jedną osobę, tym bardziej jak wiedzą, że jest presja na A. Albo C T zostaje tak jak zostało i zostają we dwójkę na A. I wiesz o tym, że nie rotują, bo słyszysz, powiedzmy, jak jesteś blisko longa, czy oni rotują, czy nie. A jak idą na shifcie, to znaczy, że rotacja będzie spóźniona. I wtedy atakujesz to A.
Ostatnią bardzo ważną rzeczą to timing decyzji. Masz zajęty mid na Mirażu. Widzisz, że C T szukają info gdzie indziej. Tak jak wcześniej gadaliśmy o tej rampie, to słyszysz, że leciał flash na rampę i tam jakieś sprawdzenie poszło. Z top mida słyszysz to, zawsze to słychać. Czy jest duża szansa, że na midzie zostało mniej ludzi i wtedy masz parę opcji. Wejść konektorem i w sumie robić jak mini plecy, bo wiesz, gdzie możesz się spodziewać przeciwników, czyli na rampie, skąd flash był rzucony i tak dalej. Zrobić boosta do okna i wtedy robi się takie drzewko. Kolejne, z boosta do okna można kolejne dwie decyzje podjąć. Albo wchodzicie na B i ten w oknie czeka na rotację, po prostu bije tych z rotacji, czyli mają zatrzymaną rotację i dużo ciężej mają. Może złapać z tego okna zarówno mida, czy jakby uciekaj przez konektor do shorta, nie musi martwić się o shorta. Tak samo może złapać kuchnię, że nie będą mogli do kuchni zrotować. Albo po prostu, żeby zrobić przestrzeń temu ziomkowi w oknie, że mógł wejść na plecy na B. Wtedy ci na B czekają, zabija jednego, wtedy oni jazda, jeden, ziomek zostaje na luzie. Ale mapy potraje twoje możliwości, to przeciwnicy muszą się pocić i reagować, spoceni są mocno, bo nie wiedzą, co zrobić, a ty podejmujesz decyzję po prostu po ich ruchu. Jeśli to miało sens i chcesz kolejne mapy w tym stylu, zostaw suba i łapkę w górę. Następny odcinek zrobię mapę, o której chcecie, może mogę tak pojedynczo zrobić jakąś mapę typu na przykład tylko Ancient.